Nie. Pani ma zawsze takie przyziemne skojarzenia.
W lipcu gościem specjalnym w telewizji Kino Polska jest Anna Dymna, jedna z najwybitniejszych polskich aktorek.
Każdą rolę tak sobie wspominam, jak taką podróż na niezwykłą planetę.
Na ekranie debiutowała w roku siedemdziesiątym pierwszym w filmie Szerokiej Drogi Kochanie, mając już za sobą debiut teatralny.
Jeżeli wejdziesz do niego, albo zabierzesz go jutro ze sobą, to...
Następnie przyszły role w pięć i pół Bladego Józka, sto pięćdziesiąt na godzinę, a potem w Janosiku, serialu Droga oraz między innymi tytułowa w filmie Epitafium dla Barbary Radziwiłłówny.
Nie możecie mnie zostawić. Nie możecie odejść.
Nie mogę.
Rola w filmie Barbary Sass, Tylko strach, przyniosła jej nagrodę na festiwalu filmowym w Gdyni.
Ja panią znam.
Nazywam się Katarzyna, nie piję już rok, piłam siedem lat. Z pychy, jak mówi Andrzej. Za dużo chciałam od życia i siebie.
Kino i scena niezmiennie ją kochają. Ostatnio Dymną podziwialiśmy w filmach Duże Zwierzę, Wiedźmin, Skazany na bluesa oraz w pokazywanym właśnie na antenie Kino Polska serialu Siedlisko.
No jesteście...
Nareszcie!
Co się stało? Mieliście być wczoraj, co?
W lipcu w Kino Polska w repertuarze Ciekawostka, wyprodukowany w byłej N R D film Z życia Nicponia, w którym Anna Dymna wystąpiła pod panieńskim nazwiskiem Anna Dziadyk, a u jej boku pojawił się wschodnio-niemiecki gwiazdor Dean Reed.
Meinem Haus war Tanz und Spiel, tralala. Da kehrt ich ein, weil's mir gefiel, tralala. Die Wirtin schenkte fleißig ein und sagt, ich sollt recht lustig sein. Ach je, ach ja, ach je, ach ja, sie sagt, er soll recht lustig sein.